Witam was panowie, z tej strony ZADZIK XENO i słuchajcie, od razu na początku tego filmu chciałem was przeprosić za słabą jakość audio w poprzednim filmie. <laughs> Było to spowodowane tym, że po prostu nie zauważyłem, że mi się audio nie nagrywa w O B S-ie i to, co tam słychać czasami, no to są, to jest głos z moich słuchawek, więc coś tam się pewnie <laughs> nagrało na ten mikrofon. Także bardziej odcinek jest taki zrobiony, że będziecie bardziej słyszeć mnie niż całą grę. Ale mam nadzieję, że teraz już wszystko jest dobrze poustawiane. Nie wiem, coś mi się ostatnio przestawiają pewne rzeczy. Miałem tutaj małe problemy ze słuchawkami, z mikrofonem, później to nie chciało jakoś banglać. Mam nadzieję, że teraz już wreszcie będzie to już wszystko na spokojnie banglało, że już wszystko dobrze poustawiałem. Dobra, słuchajcie, kontynuujemy, lecimy dalej. Nie wiem, czy to już nie będzie końcowa.
I've met your kind before. You could not kill me. I have seen you without your mask. I am not afraid of you.
Aha. Okej, jak się mnie, nas nie boisz, gościu, no to zobaczymy. Nie wiem, czy to już nie będzie chyba ostatni odcinek, ale no już wiem, że mówiłem to wcześniej, dwa odcinki temu, ale chyba to już jest ten końcowy etap, że już naprawdę się tutaj zbliżamy powoli, powoli do niego. Może nawet w tym odcinku się uda. Jeżeli nie w tym odcinku się uda, to spróbujemy w następnym. Także no możliwe, że dzisiaj już, tak jak mówię i wspominam, już wreszcie skończymy kampanię Predatora. No i zaczniemy moją ulubioną kampanię, jeżeli chodzi o tą część gry, czyli kampanię Obcego. Ta dlaczego jest moją jedną z ulubionych, no to pewnie się dowiecie już, jak będziemy nagrywać naszego kochanego Ksenomorfa. Dobra, to, to pamiętam, że to jest taki właśnie labirynt. Ejku, pierwszy raz jak grałem w ogóle w sam w A V P K, to właśnie się tak tutaj kurna gubiłem strasznie, nie wiedziałem, po których tych gzymsach, gzymsach chodzić. Także no tutaj to naprawdę jest przerażające. I tak no, dobre parę godzin wtedy siedziałem jako młody, siedziałem jako młody gnojek, kurwa, i próbowałem wykminić, jak tutaj się dostać, gdzie tu pójść. Znaczy generalnie oczywiście, więc tutaj nie widać, o, tu mamy chwilę. Oczywiście tu mamy wodę, która nas od razu zabija w jakiś sposób, kwas czy cholera wie co to jest. No. Ale tak, tak się jak mówiłem, lecimy dalej za...
Do you hear that?
O.
The bugs are coming for us. My gear will protect me. I Cannot say the same for you.
No, gościu, powiem ci tak, no ja chyba mam większą technologię niż ty. Co mi namierzało? Kogo mi tu namierzyło przed chwilą? Ja pierdolę, jak się wystraszyłem. Aha, ponapierdalałeś sobie z tego. Z minigana i myślisz, że jesteś kurwa kozak? Chodź na solo kutasiarzu, kurwa, w honorowy sposób. No. To ty zabiłeś, kurwa, dwa ksenomorfy, kurwa, po, trzy ksenomorfy po drodze, a ja rozjebałem, kurwa, ich pięć. No i kurwa, kto jest lepszy? No. Cholera, zaciął się. O! Dobra. No, nareszcie. No, także Rajkow już wie, że depczemy mu wręcz po piętach i już biegnie, już to wszystko rozwala, rozpieprza. Znowu mi kogoś namierzało, nie wiem, czy jakieś facehuggery, kurwa, w ścianach siedzą? I mi się rzucą na mordę? Czy jak? O! Dobra, dobra, dobra. Chodź, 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 ziomeczku, na większe pole. Kurwa, gnoju ty. E, dobra, teraz w którą stronę mamy iść? Bo są dwa korytarze. A, dobra, tutaj chyba to już... A tak, w ogóle tutaj nie, nie pokazałem wam, że tutaj akurat to jest główne leże królowej. Tutaj to wszystko. Ale to w takim razie musimy iść w drugą stronę. Czyli tutaj. No, także... Aha! O, jak go skosił, jak go ładnie było widać to na kosi. O. W ogóle, kurwa, ksenomorfy to mogłyby, kurwa, trochę gonić za Rajkowem, a nie za Predatorem. Bo to on tutaj spala ich gniazdo, a nie ja. Ja to po prostu, po prostu idę odzyskać swój cholerny honor. Kurwa! Ja pierdolę. Ile was jeszcze matka miała, no. Ile was jeszcze matka ma? Ej, nie mówcie mi, że znowu się cofam. Dwa. Nie. Tu mnie jeszcze nie było. Skąd? No ty kurwo, ze ściany. No, giń jeden z drugim, trzecim. Kurwa, tam będziesz mi tu pierdolił. Kocopoły. O, fuck. Osiem kresek. Życie na krawędzi.
Dobra. A tutaj trochę tekstury się rozmazały. No, za bardzo się rozciągnęły, ale nie, słuchajcie, naprawdę <laughs> czepiam się, ale naprawdę ta gierka jak na tamte czasy to robiła kurna wrażenie. Trzeba przyznać, że naprawdę potrafiła wywrzeć. Dobra, e, coś mi znowu namierzało, tylko chyba nie zdążyło albo zniknęło mi z mojego line of sight. O. I proszę bardzo, kolejne, nie wiem, nie tyle budynki, tylko elewacje inżynierów. Tylko tym razem i chuj spadłem. <laughs> Miałem popodziwiać, kurde, sobie fajne elewacje inżynierów i spadłem. Jak tępa pizda. No brawo, Zadzik, brawo ty. Naprawdę potrafisz ludziom tak umilić, kurwa, swój gameplay i let's play tym, co mówisz, tym, co robisz na ekranie. O! To było blisko, o kurwa. No, teraz nagle was tu się narobiło tyle, co ja pierdolę. Kurwa, facehugger jeszcze mi wyjebał na mordę. Ja pierdzielę. Czekajcie, bo... Okej, chyba tędy. Dobra, teraz żeby się nie ściepać znowu jak durna pizda, no to tak jak mówiłem, tutaj znowu elewacje inżynierów zainfekowane przez ksenomorfy. Zresztą widać te ich e, gniazdo i żywice. O, skakuj, skakuj, gościu. O! Kurwa, ile tych runnerów tu macie? A ja znowu w ogóle mam osiem, kurde, tych, dobra. Trzeba, trzeba się podładować, mili państwo. No, ładuj, ładuj, ładuj i lecimy z powrotem. No, cyk. Kurde, bo te miejscówki, tutaj to gniazdo to jest tak to fajnie zrobione. No, tak to wszystko oblepione tym, ty, tą ich żywicą, no bo to w sumie to też taka żywiczna jest ta. Znaczy żywica, no. To tak się nazywa, ja to tak nazywam, że to jest żywica ksenomorfów. Ale kurwa, ciemno jak w dupie. <laughs> No właśnie te wszystkie ruropodobne ściany i tak dalej, które też imitują trochę wygląd ksenomorfów. Ale to jest tak jak chyba wspominałem kiedyś, że to jest generalnie chyba tworzone przez ich tę wydzielinę, którą one cały czas wy wydobywają i ona później jak zasycha, to właśnie się robi taka gruba żywica z tego.
W sumie no też ksenomorfy tą swoją wydzieliną łapią i ten, unieruchamiają ofiary dla facehuggerów, więc... Kurde, w ogóle te korytarze. Czekajcie. Dobrze, to już ten, tu byłem. Muszę w ogóle też wymienić podkładkę pod mysz, bo widzę, że mi kurwa strasznie mysz skacze już. Aha, czyli będziemy wychodzić. Ale czekajcie, czy to nie jest to miejsce... Nie, to jest chyba nie, nie, to nie to miejsce. To jest podobne miejsce, ale to nie jest to, w którym poruszaliśmy się jako Marines. Nie, to nie jest to miejsce, dobra. W ogóle też te wielkie budowle, kurde, to wszystko takie... To, to, to nawet nie wiem, co to jest w sumie, ale też coś bardzo podobnego chyba do Egg Clustera, bardzo podobne do Egg Clustera. No i oczywiście mamy arenę, więc to nie wróży nic dobrego. Ja sobie od razu wyjmę chyba. Jeszcze raz zapiszę. No dobra. Jestem na arenie i co? O kurwa, królówka? Holy shit! E, lepiej, cesarzowa! Jebana pizda, ile ona potrafi wytrzymać. Dobra. Aaaa, o kurwa! Ja! O, jak mi jebnęła lepę, aż mi połowę życia zabrało. Dobra, jest unie, unieruchomiona, to na chwilę włączę sobie, naładuję. Ale jebana, ile potrafi przyjąć kurwa hitów na, na mordę. Dobra, wyczekujemy ją trochę. Dobra, jeszcze. Dobra, ładuj się, ładuj się, bo zaraz się odblokuje. Ohohoho, hu, spierdalaj! Kurwa, won ode mnie! No, w ostatniej chwili ją zszukowałem. Jest ogłuszona, chwilę spokoju, dobra. Ja pierdolę, ile ona kurwa potrafi wytrzymać. Ale to jest, to jest cesarzówka, ja pierdolę.
No nareszcie. O, jeszcze małe... Jeszcze dzieci za matką, kurwa, wylazły. O, fuck me, man. Dobra. Ale słuchajcie, cesarzowa jest pokonana. Teraz to już po prostu naprawdę jestem gość, kurwa, wśród predatorów. Co, lecimy? Chyba nas będzie czekała ostat- ostatnia walka z panem Rajkowem. Ale kurde, mini boss i chyba teraz boss będzie, nie?
Come, Hunter. Let us finish this.
Masz rację, chodź, to skończymy wreszcie. Tylko teraz on jest w egzoszkielecie, więc jak on się zaraz odpali z tym swoim minigunem, to ja będę miał przejebane. O, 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 biegnie, biegnie, biegnie. Czy w ogóle... Ja go nie widzę. Kurde. Ja nie wiem, czy ja w ogóle mu coś robię tym. Dobra, słuchajcie, spróbujemy go trochę potrolować. <laughs> O kurwa! Ty, to już tyle życia ma zjebane? O fuck. Ty, to nieźle dostał po piździe ode mnie. Dobra, uleczę się. O, o, to, to jest już... Dobra, i słuchajcie, czym go rozwalimy sobie? Żeby było śmiesznie. <laughs> Może spróbujemy ze smart diskiem rzucić w niego, zobaczymy, co się stanie. Kurwa! Chciałem, żeby było śmiesznie, ale wyszło tragicznie. Aaaa, spieprza! O kurwa! O ty dziadu! Nie, ja cię rzucę zaraz moim smart dyskiem, kurwiu. Ej, no kurwa, przez ścianę, serio? Czy cię gościu nie pojebało? Dobra, chodź tu. Kurwa, chciałem epicko zakończyć ten pojedynek. O matko, jeszcze walka z mamuśką. Dobra, słuchajcie, przewiniemy to.
One eternity later. Three weeks later.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Dobra, słuchajcie, udało mi się <laughs> pokonać królówkę, jak widzicie. Nie mieliście to po prostu w przyspieszonym tempie. Nie wiem, co się odwaliło, ale po prostu ona w pewnym momencie mi zniknęła. Ja chcę, kurwa, z powrotem mojego smart diska. Dlaczego nie mam swojego smart diska? Co ona mi, kurwa, go połknęła? Ja pierdolę. Masakra. A, i gdyby ktoś się pytał, a dlaczego Zadzik nie mogłeś wyskoczyć stąd i jej napierdać? Właśnie o to chodzi, że stąd się nie da wyskoczyć. Ta arena jest tak tutaj zrobiona, że się nie da w ogóle z niej wyskoczyć. Więc no dobra, słuchajcie, zapiszemy sobie teraz gierkę i jeszcze raz próbujemy się z Rajkowem tutaj zmierzyć.
Come, Hunter. Let us finish this.
No to chodź. Dobra, trochę dostał po piździe. Ale nadal nie wie, skąd go co atakuje. No. I Rajkow pokonany wreszcie. Ja pierdzielę. A ta, ta, ta. Czołgał się. Tak to ci nic nie da. Oczywiście Prince zupełnie w tej innej masce, kurwa, innego Predatora. No i wreszcie nasz odwieczny wróg padł. Oczywiście co? O, trofka też musi być.
No i właśnie tak w ten sposób zakończyliśmy dzisiaj, mili Państwo moi, e, kampanię Predatora. Rajkow został pokonany, my zdobyliśmy trofeum, odzyskaliśmy nasz honor. No i co? I będziemy powoli przechodzić do kampanii e, naszego ukochanego Ksenomorfa. Także teraz będzie zupełnie trochę inny, inny powiedzmy typ rozgrywki, bardziej taki skradankowy, chociaż no dobra, Predator też jest skradankowy, był takim trybem. Aczkolwiek no Ksenomorfem tutaj już będzie ciężej, jeżeli chodzi o pewne rzeczy. Tu już naprawdę trzeba będzie siebie troszeczkę pokampić, porobić pewne rzeczy. Ale słuchajcie, jeszcze wam pokażę tak bonusowo. Oczywiście no za każdym razem jest ten sam chyba, z tego co widzę. Yy, ta sama cutscenka właśnie, że Verloc ucieka i tak dalej, także to wam przewinę. Dla tych, którzy byli ciekawi, jak można jeszcze zabić w bardzo szybki sposób Rajkowa, to już wam zaraz przedstawię, o ile mi się gierka wczyta. Coś się chyba zdupcyło. Zajebiście. Kurde. No dobra, <laughs> i słuchajcie, w takim razie przepraszam was serdecznie, chciałem wam jeszcze pokazać jeden moment, jak można go zabić. Generalnie właśnie sposobem na Rajkowa jest taki, że tym właśnie plazmacaster, znaczy plazmacasterem, plazma pistolem cały czas ładujemy w niego tymi granatnikami E M P i praktycznie w parę sekund go możemy rozwalić, także to jest taki jeden jeszcze sposób, który chciałem wam pokazać. <laughs> Jakby to, to jeszcze później może jak mi się uda, to do, uda mi się znowu tą gierkę odpalić, to wam dogram to. A w tej chwili z wami się żegnam i widzimy się dopiero w kampanii Ksenomorfa, także trzymajcie się, do następnego. Cześć.